Istnieje naród polski, jak przestaniemy dbać o swoją kulturę i staniemy się po prostu częścią innego imperium i to twórców wieszczów Polski.
Tak. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. To jest program Rozmawiamy. Ja nazywam się Marcin Płaszczyca, a ze mną dzisiaj jest pan doktor Konrad Meus, historyk, który nam opowie o tym, czy historia w Wadowicach pachnie jesienią.
Dzień dobry. E, tak, oczywiście, no jesienią
No, dlaczego jesienią? Bo to takie trochę mało, mało prowokacyjne pytanie, ale tak czasami mi się wydaje, że jesień to jest taka pora, kiedy no, człowiek trochę jest refleksyjny, nie? A jak jest refleksyjny i nostalgiczny, no to wiadomo, że rozmawiamy o historii.
nostalgiczna, to na pewno.
<laughs> A...
Tak. To znaczy zdecydowanie bardzo dużo wydarzeń w ogóle historycznych działo się jesienią w Wadowicach na przestrzeni naszych wieków. No, najsłynniejsze wydarzenia jesienne to są te sprzed stu, stu jeden lat, czyli z listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Chociaż tak naprawdę z października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, ponieważ dzisiaj mało kto w ogóle pamięta, że dla Wadowic, czy w ogóle dla Galicji, Galicjan w tamtym okresie, to przełomowe wydarzenia działy się właśnie w październiku, kiedy po pierwsze,
Mhm. Ale co tam się działo wtedy w tym październiku?
to znaczy przede wszystkim dogorywa grypa hiszpanka, która jak gdyby przez od marca trapiła mieszkańców Wadowic i mieszkańców Galicji. W październiku zaczynają wygaszać już ogniska chorobowe, więc ludzie zaczynają brać już ten oddech. No a druga rzecz to przede wszystkim polega na tym, że następuje upadek monarchii austro-węgierskiej. No i Wadowiczanie, Galicjanie, szerzej pojęci, czy Polacy mieszkający w Galicji zaczynają to już dostrzegać, widzieć, w konsekwencji czego w ostatnich dniach października zaczyna się tworzyć Polska Komisja Likwidacyjna, e, która przejmuje kontrolę nad Krakowem, a jak nad Krakowem, to siłą rzeczy również nad innymi prowincjonalnymi miasteczkami Galicji.
Mhm.
I kiedy na przykład czytałem różnego rodzaju memuarystykę, czyli wspomnienia ludzi, również z Wadowic, którzy piszą o tamtych czasach, to oni piszą dopiero z trzydziestego pierwszego października lub pierwszego listopada piszą, narodziła się niepodległa Polska. Nie jedenastego listopada. Z ich perspektywy trzydziestego pierwszego października, w momencie kiedy e, Austriacy oddali broń na odwachu w Krakowie, czyli Polacy przejęli kontrolę wojskową nad Krakowem,
Czyli u nas, do nas niepodległość przyszła troszkę wcześniej.
tak, pierwszego listopada już Wadowiczanie świętują, zresztą w kinie Wysogląda odbywa się takie spotkanie, gdzie jest, odbywa się świąteczne spotkanie, że nastąpiło odzyskanie przez Polaków niepodległości.
Ale czy my dzisiaj na przykład w Wadowicach, Wadowiczanie, mamy tą świadomość historyczną tego miejsca, Inaczej, czy ile my tak naprawdę wiemy o tej historii Wadowic? Już nie chodzi o te siedemset lat, tylko właśnie te ostatnie te czasy nowożytne, kiedy ukształtowały to, to, to miasto tak naprawdę. No bo żeby była jasność, tak naprawdę Wadowice sprzed dwustu lat, no to jakbyśmy je zobaczyli, to byśmy nie poznali tego miasta, nie?
No,
Dzisiejsze współczesne miasto to właściwie to z dziewiętnasty wiek i dwudziesty wiek, tak?
zdecydowanie tak. Dziedzictwo Wadowic współczesne to jest dziedzictwo pochodzące z dziewiętnastego wieku i z dwudziestego, przy czym z mojej perspektywy naciskałbym bardziej na wiek dziewiętnasty, bo jeśli nawet spojrzymy na infrastrukturę, która się zachowała tego starego miasta, czyli oczywiście nie mówię o blokowiskach, które są jak gdyby dziedzictwem dwudziestego wieku, a szczególnie drugiej połowy dwudziestego wieku, ale tego starego, starej części miasta, no to proszę zwrócić uwagę, Gimnazjum Wadowickie jako infrastruktura, Szkoła przy Sienkiewicza jako infrastruktura również powstała przecież w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym.
Mhm. No właśnie.
E, budynki sakralne, które przecież pochodzą właśnie z dziewiętnastego i lub z początków dwudziestego wieku.
No sama struktura rynku też, nie?
No tak, struktura rynku przebudowany po pożarze z roku tysiąc osiemset osiemnastego. Udało mi się odnaleźć materiały, że najprawdopodobniej ten wielki pożar Wadowic miał miejsce czwartego kwietnia tysiąc osiemset osiemnastego roku, ponieważ wówczas w nocy nastąpiła ewakuacja archiwów i innych materiałów z kościoła parafialnego. Nie podają z jakiej przyczyny, więc dopuszczam ewentualnie, czy stawiam hipotezę, że najprawdopodobniej z pożaru, gdzie w wyniku tego pożaru spłonęła cała ta pierzeja rynku wzdłuż kościoła, tak? A czy przed kościołem tak naprawdę, ponieważ rynek dzielił się wtedy na mały rynek i duży rynek.
Mhm.
Były dwa rynki w Wadowicach. Przed kościołem jeszcze była pierzeja drewnianych budynków, potem już jej nie odbudowano. No i Austriacy postanowili, żeby wesprzeć mieszkańców miasta w, roz- w odbudowie, no to przenieśli również cyrkuł. Inna sprawa, że plan przełożenia, przeniesienia cyrkułu, czyli bardzo dużego urzędu obejmującego administrację od Skawiny aż po dzisiejszą Bielsko-Białą, z naciskiem na Białą, bo Bielsko to był już Śląsk austriacki, no to już mieli wcześniej taki zamiar, ponieważ Wadowice były rzeczywiście w samym środku tego dużego okręgu, więc ludzi, ludziom było łatwiej się przemieszczać. A jeśli
Idziemy teraz ulicą e, Zegadłowicza, a dawniej Tatrzańską. To też jest trakt, który też ukształtował się właśnie w dziewiętnastym wieku właściwie.
to znaczy tak, zdecydowanie jest to trakt rzeczywiście, który z tamtego, z tamtej epoki pochodzi, ponieważ przed okresem austriackim, no to Wadowice rozwijały się w układzie północ-południe, co wynikało między innymi z tego, że trasa wiodła z Węgier w kierunku Warszawy i dalej w kierunku Gdańska.
Mhm.
A dopiero w momencie, gdy nastała Austria, to się okazało, że trzeba było przeorientować wszystko. To znaczy stolica znajdowała się w Wiedniu, czyli na zachodzie, a stolica prowincji, czyli Galicji, znajdowała się we Lwowie.
No tak.
Trzeba było połączyć Wiedeń z Lwowem, a tak się złożyło.
Stąd ulica Lwowska w Wadowicach dzisiaj.
Dokładnie. A wcześniej była Wiedeńska jeszcze. Wiedeńska była dzisiejsza, to jest dzisiejsza Mickiewicza.
I wiedeńska wiodła w kierunku Andrychowa, dochodziła do rynku, a od rynku z kolei odchodziła lwowska, co jest przepięknym, symbolicznym elementem. Tam idziesz na Wiedeń, tu idziesz na Lwów, a rynek znajduje się jak gdyby pośrodku tej trasy.
Bo taki paradoks jest też komunikacyjny, że jak ludzie wyjeżdżają z miasta na przykład do Krakowa, to wyjeżdżają ulicą Lwowską na przykład.
Tak, tak jest, a nie krakowską.
Najczęściej. A ulica Krakowska prowadzi na Zator. <laughs>
Tak, bo krakowska ma właśnie między innymi, to wskazuje między innymi te wcześniejszy układ komunikacyjny, który był w Wadowicach przed czasem austriackim, gdzie na Skawinę wiodła główna trasa w kierunku Krakowa, a dopiero potem Austriacy wprowadzili właśnie te zmiany, stąd inna sprawa, że ta trasa, zwana jest również darem, rzeczywiście była rewolucją, jeśli chodzi o układ komunikacyjny, ale też nowoczesna myśl techniczna, która za, zadomowiła się tutaj, ponieważ konstruktorami czy inżynierami, którzy tworzyli tą trasę, to byli Włosi.
Mhm.
I kiedy znalazłem kiedy plany w Wiedniu dotyczące tej drogi, to sobie proszę wyobrazić, że pół metra podbudowy było pod tą trasą, różnego rodzaju kruszców. To wtedy było w ogóle niespotykane. Zresztą Austriacy byli zdumieni bardzo słabą jakością dróg w tak zwanej w prowincji Galicji.
No, do nas nie dotarli Rzymianie, więc my się nigdy tych dróg nie nauczyliśmy budować w okresie staropolskim.
No. Tak, no nazwano nas Halb Asien, połowa Azji lub niedźwiedzim krajem.
Mhm.
Żartowano, że prędzej można spotkać niedźwiedzia na drodze niż człowieka, bo rzeczywiście Galicja była duża, a liczba mieszkańców była dosyć skromna w tamtym okresie. Ja tylko dodam, że kiedy Austriacy wchodzili do, do Wadowic, czyli mówię o roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim, a pierwsze dane mamy z roku tysiąc siedemset osiemdziesiątego, to liczba Wadowiczan oscylowała około tysiąc siedemset mieszkańców. To dzisiaj wieś Jaroszowice ma tylu, prawda? Więc to jest porównywalne.
No ale e, właśnie, no, czy my możemy być właściwie dumni z tej historii Wadowic? Są, czy są tam takie elementy, o których, nie wiem, pojedziemy do Krakowa, pojedziemy do Warszawy i kogoś czymś zaskoczymy na przykład, nie wiem, ktoś się tu urodził, coś się wyjątkowego stało, oprócz tego, że papież, nie?
<laughs> No tak. To znaczy, no nie, nie, to oczywiście to tego wątku bym nie podejmował, bo to jest zbyt oczywiste, ale...
A, a powiedzmy też, bo e, mówi się o tym, że niedawno Sejmik uchwalił taką uchwałę, że papież się urodził w Małopolsce, że papież urodził się w Galicji.
No tak, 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 ponieważ Galicja to dopiero skończyła się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, pomimo tego, że Polska już e, zrodziła się, czy narodziła się między osiemnastym a dziewiętnastym, to w związku z faktem, że Galicja była w stanie wojny, to znaczy obszar był e, przyfrontowy podczas wojny polsko-ukraińskiej oraz wojny polsko-czechosłowackiej, bo pamiętajmy o tym, że z perspektywy Wadowiczan toczyły się dwie bardzo ważne wojny.
Mhm.
Jedna to z Czechosłowacją, gdzie zostaje, Polska zostaje zaatakowana, a dokładnie zostaje zajęte Zaolzie w styczniu roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego i z drugiej strony w listopadzie wybuchła wojna polsko-ukraińska i to powoduje, że Galicja, będąc w stanie tak naprawdę na odcinku przyfrontowym, tutaj jeszcze na przykład nie ma, ostatnio obchodziliśmy stulecie policji, sobie proszę wyobrazić, że policja w Wadowicach formalnie instaluje się dopiero w grudniu roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego.
Mhm.
Nie w lipcu dziewiętnastego jak w całej Polsce, tylko w grudniu dziewiętnastego roku, a to dlatego, że tutaj zadania policyjne przysługiwały wojsku, żandarmerii wojskowej, ponieważ właśnie wyłapywano szpiegów, również między innymi na przykład aresztowano wszystkich mieszkańców miasta, którzy mieli pochodzenie czeskie, głównie czeskie.
Czyli ta droga przez rynek, ten trakt cesarski, to, to jest...
Ulica Wiedeńska dawna, od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego ulica Mickiewicza. Zresztą kiedyś ulica Handlowa również Wadowic, targ w Wadowicach to się zaczynał na ulicy dzisiejszej Batorego, a kończył się między innymi za ulicą, za rynkiem z jednej strony i aż pod klasztor z tamtej strony podchodził i pod Państwową Straż Pożarną stamtąd.
No a skąd w Wadowicach taka estyma dla samego Mickiewicza? Mamy ulicę Mickiewicza, mamy kopiec Mickiewicza. Skąd to się bierze? To też jest okres galicyjski.
To znaczy, no to wynika z wielu czynników. Proszę pamiętać o tym, że e, kiedy rodzi się ta estyma wokół Mickiewicza i wokół innych również twórców narodowych i kultury, literatury i kultury, to Polska e, jako państwo nie istnieje. Tak?
Mhm.
Przedłużeniem narodu jest tak naprawdę kultura. To zresztą Izabela Fleming-Czartoryska wspominała, jak tworzyła Muzeum e, Czartoryskich na początku wieku dziewiętnastego, że dopóki dopóty istnieje kultura polska, dopóty istnieje naród polski. Jak przestaniemy dbać o swoją kulturę, to w pewnym momencie nastąpi wynarodowienie z języka i staniemy się po prostu częścią innego imperium. I ta kultura w momencie, gdy nie mieliśmy swojego państwa administracyjno-politycznego, była przedłużeniem witalności narodu polskiego. A też druga połowa dziewiętnastego wieku to moment, gdzie ludzie się alfabetyzują. Coraz więcej ludzi chodzi do szkoły, kończy te szkoły.
Mhm.
Synowie chłopscy, wiejscy synowie kończą gimnazjum w Wadowicach, kończą gimnazjum Świętego Jacka w Krakowie, czy inne znakomite szkoły. I oni pokoleniem zachłyśniętym Sienkiewiczem, zachłyśniętym Mickiewiczem. Oprócz tego jest ściągnięcie, powtórny pogrzeb Mickiewicza na Wawelu. No to wszystko powoduje, że wokół tego,
No a u nas budują ko- kopiec yy, Mickiewicza w, w parku.
ale to już w międzywojennym okresie, bo w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, w stulecie,
No ale dlaczego akurat Mickiewicza? No czemu nie wtedy, nie wiem, Piłsudskiego? To była moda Piłsudskiego.
znaczy wzięło się to z tego, że było stulecie między innymi napisania Pana Tadeusza.
No, no.
I jak gdyby chcąc uhonorować sto lat, no jednak jednego z najwybitniejszych, po pierwsze, twórców wierszów polskich, po drugie chyba najsłynniejszego jego dzieła, które raczej chyba wszyscy znają, mam nadzieję, no to postanowiono uhonorować właśnie, a że się tak się złożyło, że to jest trzydziesty czwarty rok, kiedy go sypano, ponieważ wtedy budowano wodociągi. Wadowiczanie byli bardzo praktyczni. Powstała góra ziemi, po tym jak wykopano rów, żeby zbudować wodociągi, no to co z tą górą ziemi zrobimy?
Mhm.
No to wymyślmy, że będzie kopiec. Z jednej strony będzie...
No dzisiaj byśmy do szwagra wywieźli na, na działkę.
Być może tak by było. Więc wpadli na pomysł, że zrobimy sobie taras widokowy poniekąd, a z drugiej strony jeszcze uhonorujemy no, nie byle jaką postać, bo przecież Adama Mickiewicza oraz jego właśnie najsłynniejsze dzieło, więc stąd to się, stąd to się wzięło.
Mhm.
Niemniej ten kult Mickiewicza, on był obecny no niemal w całej Galicji. To w Wadowicach rzeczywiście był silny, ale w całej Galicji był kultywowany Mickiewicz w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Oczywiście mówię tutaj bliżej końca dziewiętnastego wieku, bo on umiera w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku w Turcji.
A pan napisał świetną książkę o, o Galicji w Wadowicach, czy Wadowicach w Galicji tak naprawdę. Czy będzie kon- kontynuacja?
Dziękuję. Jest w trakcie pisania ta książka, to znaczy dużo ludzi mówi, że czeka na nią, co jest bardzo miłe i schlebia troszeczkę. Nie wiem, czy zasłużenie.
Bo brakuje takich publikacji na rynku. No, w, w...
To znaczy pierwsza, pierwszy tom się okazał dosyć dużym sukcesem, bo zszedł cały nakład w liczbie sześciuset egzemplarzy, co z perspektywy tego, że jednak mówimy o, nie o Krakowie, tylko o mniejszej miejscowości. Ale przyznam uczciwie, case study, czyli ta metoda, którą zastosowałem podczas pisania tamtej książki, no, okazała się no, przysłowiowym strzałem w dziesiątkę, ponieważ em, kiedyś miałem przyjemność być w Żywcu i w Żywcu widzę tą książkę swoją tam podczas jednego spotkania i jeden z Żywczan mówi mi tak: wie pan co, pan pięćdziesiąt pięć razy użył nazwy Żywiec w swojej książce i my ją wykorzystujemy po to, żeby mieć punkt odniesienia.
Tak, tak. Mhm.
Więc to stosowanie właśnie tej porównawczej metody spowodowało, że ta książka gdzieś spotkała się z dużą akceptacją i popularnością. A druga rzecz jest taka, że rzeczywiście teraz tworzy się, powstaje drugi tom, drugi tom, który będzie obejmował lata tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia, czyli te bardzo trudne lata pierwszej wojny światowej i tuż po wojnie.
Ale to już jest, to już jest w trakcie pisania, rozumiem.
dwieście pięćdziesiąt stron mam na chwilę obecną napisane i się dalej pisze jeszcze, ponieważ cały czas dochodzą znakomite materiały, które no, są materiałami dotychczas nieodkrytymi, są unikatowymi materiałami.
Mhm. No ale gdzie te źródła się znajdują? W Wadowicach?
Oj, no, znaczy, oczywiście badam również archiwum parafialne chociażby, więc jest wykorzystywane, ponieważ nie sposób nie pisać o tych lokalnych, wykorzystując lokalne źródła, ale to są różne archiwa. To może być archiwum administracyjne w Wiedniu, archiwum wojny w Wiedniu, Centralne Państwowe Archiwum Historyczne Ukrainy we Lwowie, gdzie są ponad setka jednostek dotyczących Wadowic z okresu pierwszej wojny światowej, a nawet mamy materiały w postaci jednostki, które pochodzą z Centralnego Państwowego Archiwum Syjonistycznego w Jerozolimie.
No to dzisiaj się już um- umawiamy na kolejną <laughs> rozmowę, jak książka będzie miała swoją premierę, ok?
E, tak, nie umiem obiecać, kiedy to będzie, ponieważ w tak zwanym międzyczasie muszę książkę habilitacyjną obronić, ale, ale chciałbym bardzo w przyszłym roku, w roku, tysiąc, w roku dwa tysiące dwudziestym, ponieważ będzie wtedy sto lat od cezury kończącej tą książkę, ponieważ pierwotnie chciałem pisać lata czternaście osiemnaście.
Ale to w tym roku, w przyszłym? Mhm. No tak. Mhm.
Ale uznałem, że rok osiemnasty, kończąc na roku osiemnastym, to tak naprawdę na czym miałbym skończyć? Na tym, że niektórzy ludzie, którzy żyli w Wadowicach, piszą, rodzi się niepodległa Polska, kiedy tak naprawdę w dziewiętnastym roku oni się dalej zmagają z tymi samymi problemami, które towarzyszyły im jeszcze w roku osiemnastym. Nadal jest epidemia, tym, tym razem czerwonki w Wadowicach, nadal jest, funkcjonują obozy jenieckie w Wadowicach, nadal jest głód, który panuje w Wadowicach, może nie na taką skalę jak w roku siedemnastym, osiemnastym.
No i formalnie Galicja się kończy w dwudziestym roku.
Również oprócz tego, ponieważ E, okazuje się, że przedłużenie na przykład władzy powiatowej jest dalej w roku dziewiętnastym takie samo jak w roku osiemnastym.
Mhm.
Różnica jest tylko taka, że w czternastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego do Wadowic przyjeżdża przedstawiciel Polskiej Komisji Likwidacyjnej z Żywca, który od wszystkich urzędników miejskich oraz powiatowych odbiera przysięgę wierności na rzecz odradzającego się państwa polskiego.
Mhm.
I oni czternastego listopada składają uroczystą przysięgę wierności państwu polskiemu i nadal są ci sami urzędnicy, którzy są Polakami i kontynuują jak gdyby swoją dalszą pracę, tylko już...
Ale wśród nich są też pewnie i Niemcy, Austriacy, że tak powiem.
To znaczy przede wszystkim w tamtym okresie już ich było bardzo mało, to była śladowa ilość, ale oczywiście są ludzie, którzy nadal mają, wielu z nich utożsamia się z miejscem, w którym się wychowali, z którym żyli.
Oni nie mieli z tym pro- problemu?
No, proszę zwrócić uwagę nawet na Habsburgów żywieckich, którzy przecież stają się Polakami. Do tego stopnia, że nawet podczas drugiej wojny światowej, kiedy im naziści oferują, żeby byli, wpisali się na Volkslistę, to oni mówią, że nie, my jesteśmy już teraz w tym momencie Polakami. Więc tutaj jest bardzo silny jak gdyby związek z miejscem i z odradzającym się państwem polskim. Często to jest pragmatyzm. Oni by utracili ziemię.
A co w, naj... co w najbliższym czasie? Jak opowiadać tą historię e, wadowiczanom dzisiaj? No tutaj w restauracji, ona się nazywa Parkowa, jak u pana Witolda Kolasy, któremu kibicujemy, żeby mu się udało, bo to jest fajne miejsce, żeby ludzie tutaj przychodzili, żeby stało się to takim kolejnym miejscem spotkań.
Tak. Galicjanka.
Będzie wykład, wystawa
Wykład Tajemniczy Ogród, gdzie staram się poprzez historię parku pokazać historię Wadowic, bo to dzisiaj jest takie, staje się modna taka historia przez pryzmat pretekstowa, tak?
Tajemniczy Ogród. Mhm.
My jesteśmy w parku, ale mówiąc o różnych punktach orientacyjnych w parku, typu kapliczka, która znajduje się na końcu Parku Matki, Matki Boskiej, jest jak gdyby punktem odniesienia do tego, żeby móc opowiedzieć, skąd ona się w ogóle tam wzięła. Jak to jest, że w roku tysiąc dziewięćset piętnastym Wadowiczanie dziękują Maryi czy Bogu za to, że nie spotkała ich krzywda ze strony Rosjan, bo przecież pamiętajmy o tym, że trzydzieści kilometrów w linii prostej od Wadowic zatrzymują się forpoczty armii rosyjskiej. Wadowiczanie w panice uciekają już, mówię tutaj o inteligencji wadowickiej, o tych ludziach, których było stać na to, żeby uciec, o duchowieństwie, które ucieka, niektórzy uciekają na Morawy, a niektórzy nawet do Gracu uciekają, już nawet nie do Wiednia, tylko nawet jeszcze do Gracu uciekają, w obawie przed tym, że będą represjonowani przez Rosjan, którzy wkroczą do Wadowic.
A czego możemy się spodziewać dzisiaj na tej wystawie?
No będą zdjęcia świętej pamięci Edwarda Wyroby.
Właśnie, bo w tym tygodniu właśnie zmarł Edward Wyroba, który miał tak, tak właśnie, e, miał taką cechę, że potrafił wyciągnąć te archiwa gdzieś tam ze strychów i e, mhm.
E, tak, piękna kolekcja zdjęć. Znaczy znakomitym kolekcjonerem był to i pasjonatem oczywiście historii regionalnej, e, która wyrażała się przede wszystkim przez to, że miał tą em, taką nić czy chęć kolekcjonowania tych unikatowych zdjęć, ale
No i dzięki takim ludziom źródła historyczne mają szansę na ocalenie.
tak, zdjęcia są przecudowne, naprawdę pokazują park zoo w Wadowicach, które funkcjonowało od lat trzydziestych aż do po drugiej wojnie światowej.
Mhm.
Pokazują park w okresie okupacji niemieckiej, bo nie wiem, czy, czy wiesz, czy państwo, czy pan wie, ale park był zamknięty dla ludności niemieckiej, był tylko dla Niemców dostępny. Polacy nie mogli chodzić do parku, ponieważ to była dzielnica wydzielona dla, dla Niemców.
Czyli był napis...
Nur für Deutsche, tak jest, dokładnie.
No, no tak.
Bo zresztą cała ulica dzisiaj Wolności, Aleja Wolności, która zresztą nazwana od, od odzyskania przez Polskę niepodległości w dziewiętnastym roku, była jak gdyby częścią zamkniętą dla, dla Polaków. I są te zdjęcia z tej okresu okupacji. Są zdjęcia między innymi pierwszego placu zabaw sprzed sześćdziesięciu lat, który był zbudowany w parku. Więc naprawdę jest przepiękna, bogata kolekcja zdjęć, bo pamiętajmy o tym, że Edward Wyroba mieszkał przez wiele, wiele lat w schronisku, ponieważ jego rodzina była opiekunami parku od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego.
Mhm. O, to tego nie wiedziałem.
Od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, kiedy jego dziadek, który był weteranem wojny, uzyskał prawo opieki nad parkiem, a potem jego babcia w trzydziestym trzecim roku przejęła i jak gdyby dzięki temu mamy tą kolekcję zdjęć wykonywaną przez nich przez wiele, wiele dziesiątków lat. Bo pierwsze zdjęcia mam z lat dwudziestych, mamy lat z lat dwudziestych, a ostatnie zdjęcia to są lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte. Więc prawie pięćdziesiąt lat na fotografii Parku Miejskiego, czy wtedy to się nazywało Park Adama Mickiewicza, bo też pamiętajmy o tym, że park jest Adama Mickiewicza, co odpowiadam również na wcześniejsze pytanie, dlaczego kopiec Adama Mickiewicza? Ponieważ w Archiwum Narodowym w Krakowie przy ulicy Siennej znalazłem plan parku.
On się nazywa Park Miejski, nikt nie wie, że to jest Mickiewicza, tylko...
Park Miejski jest zmieniona, znaczy to jest nazwa zwyczajowa, która zaczęła funkcjonować po drugiej wojnie.
Mhm.
Nikt nie przypominam sobie, aby była uchwała Rady Miejskiej, która by zmieniła nazwę parku, a na uchwale Rady Miejskiej z tysiąc dziewięćset dwunastego roku oraz na planach parku widnieje park nawet nie imienia Adama Mickiewicza, tylko Park Adama Mickiewicza. Jest przepiękny plan, zresztą ten plan dzisiaj będzie można również na tym wykładzie obejrzeć. Z roku dwunastego z maja, bodajże z dwudziestego czwartego maja, gdzie, bo ten park był budowany do lipca tysiąc dziewięćset czternastego roku, gdzie zakłada jest jak gdyby układ przestrzenny tego parku pokazany z podpisem Park Adama Mickiewicza w Wadowicach. Stąd też y, odpowiedź na wcześniejsze pytanie, dlaczego kopiec Adama Mickiewicza. Skoro jest Park Adama Mickiewicza, to i kopiec y, temu wieszczowi tutaj był należny jak najbardziej, akurat w tym miejscu.
Dobra, panie Konradzie. Będziemy jeszcze o tym długo rozmawiać, natomiast zachęcamy mieszkańców do interesowania się historią e, Wadowic, historią lokalną, bo można wiele ciekawostek odkryć.
No, Wadowice mają potencjał ku temu olbrzymi.
Właśnie, właśnie. No ja cóż, dziękuję i spotykamy się na kolejnych wykładach i czekamy na tą książkę w tysiąc dziewięćset, od dwa tysiące dwudziestym roku.
Bardzo dziękuję. Dziękuję pięknie. W dwa tysiące dwudziestym. Tak jest.
Dziękuję.
Dziękuję pięknie.